Witam wszystkich. Przedstawiamy nową klasę V, która tak naprawdę na pierwszy rzut oka wydaje się zwykłym samochodem, ale w bardzo łatwy sposób przekształcamy ją właśnie w kampera. Na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale zajrzyjmy w przestrzeń bagażową, zobaczymy właśnie tam boksa, który przekształca klasę V w kampera. No tutaj właśnie przedstawiamy Wam nasz nowy model boksa Camp Full, dedykowanego do klasy V, który w bardzo łatwy sposób, tak jak powiedziałem, przekształca w kampera. Tutaj mamy boks główny, który ma szerokość 1,09 m, głębokość 56 cm. Jest montowany w fabryczne szyny w samochodzie za pomocą dwóch pokręteł, które montujemy tutaj. I dodatkowo w tylnej części są pasy, które pomagają zabezpieczyć boks podczas podróży. Jest to wszystko tak skonstruowane, że jest to bezpieczne, ale też pozwala w bardzo łatwy sposób demontaż i montaż boksa, jeżeli tylko jest oczywiście taka potrzeba. Tutaj jest łóżko, które standardowo jest o długości 1,95 m. Dodatkowo opcjonalnie możemy to łóżko poszerzyć szerokość spania o 20 cm z każdej strony. Wtedy będziemy mieć łóżko o szerokości 1,55 m do spania, co daje nam tak naprawdę dużą swobodę. Ten boks też występuje w różnych wymiarach wysokości. Tutaj jest standardowo poszerzenie 20 cm. Można to zmniejszyć do 10, gdzie pozwala zwiększyć tą przestrzeń tutaj do spania. Oczywiście, jeżeli na to pozwalają, że tak powiem, siedzenia, bo w tej wersji boksa nie ma potrzeby wymontowania wszystkich siedzeń. Wszystkie siedzenia zostają w samochodzie i można normalnie podróżować, gdzie później, że tak powiem, składamy tylko siedzenia i rozkładamy łóżko do spania. Tutaj znajduje się tak naprawdę szuflada główna, którą za pomocą przycisków wysuwamy. W szufladzie głównej znajduje się kuchenka, którą możemy również wyjąć i korzystać z niej po prostu tutaj, kładąc sobie gdzieś obok samochodu. Kuchenkę tutaj wkładamy z powrotem. Ma otwierany blat, który można wykorzystać sobie do krojenia czy tam do jakichś innych rzeczy. Tutaj znajdują się 4 kartusze gazowe, które zasilają tak naprawdę kuchenkę, by można było tutaj na niej gotować. Następny moduł, który tutaj znajduje się w naszym boksie kamperowym, a pozwala tak naprawdę na przygotowanie posiłku, jest moduł wody. Moduł wody składa się z instalacji wodnej, z pojemnika, ze zbiornika, który znajduje się w dolnej części. Instalacja jest oczywiście przygotowana do Z atestem do wody pitnej. Tutaj też możemy otworzyć sobie blat, który pozwala nam przygotować posiłek łatwiej. I oczywiście jest tutaj jeszcze gniazdo USB, by można było ewentualnie sobie wykorzystać to w wieczornych jakichś tam ewentualnie porach. Dodatkowo tutaj jest jeszcze miejsce na lodówkę. To miejsce na lodówkę po prostu może być, opcjonalnie możemy to miejsce zamienić w dwie szuflady, gdzie ta lodówka tak naprawdę może powędrować do wewnątrz samochodu, a tutaj mamy dwie szuflady, które wykorzystujemy w inny sposób. Tutaj otwiera się blat roboczy, który tak naprawdę pod tym blatem znajduje się właśnie lodówka. Lodówka jest kompresorowa z akumulatorem, który pozwala po zgaszeniu samochodu przez 8 godzin podtrzymać temperaturę w tej lodówce. Jest to bardzo fajne rozwiązanie. Lodówkę oczywiście możemy w bardzo łatwy sposób wyjąć i zabrać ze sobą. Tutaj w lodówce znajduje się panel sterowania. Oczywiście mamy też dostęp do panelu sterowania z tej strony i w bardzo łatwy sposób możemy tutaj sterować tą lodówką. Także jest to bardzo dobre rozwiązanie, jeżeli ktoś chce mieć po prostu cały kompletny zestaw. Prowadnice, które tutaj wykorzystujemy przy naszych boksach, mają udźwig 275 kg, czyli jest to naprawdę bardzo mocny, stabilny boks. Cała sklejka, którą wykorzystujemy, jest jakościowo pierwszej klasy. Oczywiście wszystko jest aluminiowe, malowane proszkowo. Wszystko, materace też posiadają atesty. Tutaj jeszcze w górnej części znajduje się szuflada, w której w bardzo łatwy sposób możemy sobie jakieś różne rzeczy swoje poukładać. Oczywiście możemy też wyjąć sobie te przegródki, to już zależy od konfiguracji dla klienta. Tutaj jeszcze też występuje opcja, jeżeli klient na przykład podróżuje sam, na przykład jeździ na motocrossie, to tutaj jest, można powiedzieć, przygotowanie pod taką galerię, która w bardzo łatwy sposób ułatwia przechowywanie na przykład jakichś swoich kurtek, spodni czy jakichś tam innych rzeczy, ale to jest opcjonalnie. Tak jak powiedziałem, ten boks można w bardzo łatwy sposób skonfigurować u nas na stronie, czyli możemy na przykład mieć kuchenkę, a może i tej kuchenki nie być, tylko po prostu dwie szuflady. Może być moduł wody, a mogą być dwie szuflady. Tak naprawdę pozwalamy klientowi samemu tak dobrać to, co dla niego jest odpowiednie i dla niego przygotowujemy najlepszą ofertę, żeby był zadowolony. Także myślę, że jest to bardzo ciekawe rozwiązanie.
Jeśli jesteście zainteresowani takimi zestawami, zapraszamy do salonów Sobiesław Zasada Automotive.